Witam Was, zapraszam na rozkład dla raka na kwiecień o miłości, o relacjach, co tutaj w tych związkach. No, w tym wszystkim, jak to energetycznie wygląda, na co karty chcą zwrócić Waszą uwagę, o czym Wam powiedzieć. Pamiętajmy, może to być jakaś jedna sytuacja bardzo szczególna, dotycząca jednej osoby, no jakaś jedna energia, coś, co chciałyby Wam przekazać po prostu w tym momencie. A Wy zrobicie z tym, co uważacie. Rozkład to ogólny jest, nie będzie dla każdego, nie, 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 bierzemy to, co z nami rezonuje, nic na siłę, nie pchamy się nigdzie na siłę, nie, nie przyjmujemy do siebie czegoś na siłę, po prostu czujemy, my wszystko czujemy. No dobrze. Co za miłosny galimatias, związek, w którym żyję, jest dla mnie ciężarem, jest jakimś, no nie wiem, problematyczność tutaj jakaś jest, pokazane są e, jakieś takie mm, cierpienia, dużo przemyśleń, nieumiejętność wybrnięcia z trudnej sytuacji, bardzo e, takiej niewygodnej, która no, daje się we znaki. Ważą się losy i one się tak jakby nie mogą wyważyć, jest jakieś rozbicie, no bo tak, bo gdzieś tutaj chodzi w tym wszystkim o jakieś bratnie duszyczki, gdzieś tutaj się zaplątały. Ech, nastąpiło takie mm, zauroczenie, zafascynacja i takie popłynięcie, po prostu ktoś popłynął, ktoś spotkał swoją bratnią duszę i, i tutaj e, te jakieś ciężary i niewygody życiowe i one są takie mocno odczuwalne i bardzo rozciągnięte w czasie, tak jakby to trwało, trwało i tak dźwigam, dźwigam, ileż ja mam tego dźwigać, ja już po prostu mam dosyć tego dźwigania, mówi sobie ten ktoś, ale nie umie się, nie umie się z tego wyswobodzić. Tak jakby ta decyzja jakaś, no nie ona trudna do podjęcia, ciężko zrezygnować, ciężko tutaj zostawić coś, wszystko dla mnie jest ważne. Ważna jest ta, ważna jest ta relacja, w której żyję, no bo tutaj jakby mam jakieś um, dużo nagromadzone wokół siebie i to wszystko mnie e, zobowiązuje ku czemuś i ja Ja wiem, że powinnam to robić, powinnam w tym być, ale z drugiej strony mam taką, takie pragnienie zmiany, tak bym sobie to wszystko jakoś odczarowała. Po prostu bym to zmieniła, zachowała się jakoś inaczej. Chciałabym dać y, upust, wypust tych swoich energii, pragnień, zmian, zmanifestować to, co we mnie jest, to, co we mnie siedzi i po prostu sobie ulżyć, ulżyć sobie, ulżyć komuś, ulżyć całej sytuacji. Tutaj się gotujemy w jakimś takim kotle miłosnym, związkowym. Zadziewa się coś, coś niezdrowego i rada od kart jest taka: uważaj na to wszystko, co się dzieje. Są energie trzecie, tu jest za dużo ludzi też może, za ciasno, za tłoczno, jak to rozegrasz, jak, jakbyś tego nie robił, to będzie tak, że smutno komuś będzie, ktoś dotknie kogoś, to dotknie, ukuje, zaboli serce, skrzywdzenie, zranienie. Nie da się wszystkich tutaj e, zadowolić i tak idziesz przez to życie. Człowiek idzie, e, zawiązał sobie oczy, bo mówi, no będzie mi łatwiej, jak będę szedł z zawiązanymi oczami, bo ja mam tego wysiłku tak dużo, no to ja łatwiej mi będzie, jak będę mniej widział, mniej patrzył na to wszystko, to tak sobie ścisnę umysł, który i tak jest mocno ściśnięty, bardzo tutaj mm, dużo myślę, ale jeszcze go tak ścisnę, nie pozwolę mu na pewne, na pewne wibracje, mocna kontrola umysłu, kontrola tego, co, co tam się we mnie zadziewa. Próbuję gdzieś zagłuszać coś, nie, nie pokazywać, nie dopuszczam do siebie jakiegoś głosu. Ja sam okłamuję siebie, ja sam nie mówię sobie prawdy, nie ma tutaj prawdy, nie ma, nie ma szczerości, nie potrafię spojrzeć komuś w oczy. No, tak się nakładają się tutaj dwa światy, równoległość, nakłada się jakieś um, stare życie, drugie życie. Takie są tutaj um, bolączki dusz. No i gdzieś w tym wszystkim jest energia spotkania tej bratniej duszy. Mogliście już spotkać tego kogoś i przez to wszystko są takie perypetie. Dla tych, którzy nie poznali tego kogoś bardzo szczególnego, no to uwaga, bo to gdzieś tak krąży, krąży gdzieś tutaj energetycznie i w momencie, kiedy się takie coś zadziewa, to jest taki galimatias, bo bratnia dusza wkracza w energię, w życie tej osoby w, w momencie, w, kiedy w tym życiu jest, jest jakaś susza, kryzys, a ta bratnia dusza przychodzi i ona wnosi tą, tą wilgoć, tą wodę, ona przynosi, przy, przypływa z tym wszystkim, ona odżywia, ona zasila, ona e, jakby mm, pobudza, regeneruje. I tutaj ludzie się mm, Odnajdują się jakieś osoby, które gdzieś siebie szukały, po prostu tak sobie chodziły po tej ziemi, błąkały się i się odnalazły. Ale to jest namnożenie takiego jakiegoś zagmatwania w ich życiach i, i nie wiem, co z tym zrobić, więc skoro nie wiem, to, to przyciągam coś w czasie. Udaję, że czegoś nie ma, udaję, że na kogoś nie patrzę, zasłaniam sobie oczy, zaciskam głowę, głowa mi dymi, czacha cała paruje, bo ja bardzo się nad czymś zastanawiam. Ale tu jest do wykonania poważny ruch życiowy, poważny zwrot, poważne cięcie, poważna decyzja, na którą ja mm, nie mam siły, z którą nie umiem sobie poradzić, jakby się tutaj namieszało komuś mocno, mocno sercowo i bardzo też rozumowo. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.